Mała aktualizacja prac. Stoi już sama rama. Będę się dzisiaj za nią brał. Wczoraj udało się troszeczkę podgonić. Miałem pomoc, pomógł mi brat. I mamy, no tu już jest przykryta, całą skrzynię praktycznie skończoną. Dziury powiercone, kątowniki złapane. Została tylko robota dla mnie, czyli obspawać wszystko na gotowo. Ale e, jestem bardzo zadowolony z postępów, no bo praktycznie całe trasowanie, całe wiercenie otworów e, zrobił brat. On jest dokładny, wiem, że zrobi to dobrze i na pewno wszystko będzie pasowało, jak on wymierzy, jak ten, to musi pasować. Teraz będę się brał za ramę. Mhm. Czyli tak, muszę przede wszystkim zdjąć przekładnię, tutaj odkręcić te śruby. To musi zostać, tak jak mówiłem ostatnio. Niestety są ukręcone. To znaczy ukręciłem jedną śrubę i nie będę ryzykował kolejnych, więc postaram się zdjąć te kątowniki, te ceowniki z całością. No i wtedy będę kładł na to, mierzył, docinał i powinno być ok. Prawdopodobnie jeszcze będzie czekała mnie wymiana opon, bo nie zauważyłem, ale mm, ta opona jest mocno, mocno uszkodzona. O, może będzie lepiej tak widać. O, no raczej to nie wytrzyma za długo, ale taki był zamysł, żeby to kupić do remontu, żeby to wyremontować. Także zobaczymy postępy. Mała aktualizacja prac. Udało się tył odciąć. Nie było lekko, ale się udało. Bałagan. Przekładnia zdjęta. Na razie tej blachy nie będę odcinał. Niech ona sobie tu będzie, w niczym mi nie przeszkadza. No było mocno przyspawane. Wszystko ciężkie. Jestem sam, ale jakoś się udało. I lecimy dalej. Teraz będę przykładał, tak jak mówiłem wcześniej, odtąd. Tam jest zgięcie. Sorry za palec. Dobrze widać, bo jest pęknięcie na spawie. Więc nie będę miał problemu z tym, w którym to jest miejscu. No i cóż, wydaje mi się, że to nie będzie jakoś trudne. Aczkolwiek jedynym problemem może być to, że rama jest krzywa. Widać, tu jest banan. I tu też, czyli była ciągnięta w tą stronę. Nie wiem, czy ktoś się zakopał, czy coś. E, aczkolwiek będę brał pod uwagę tutaj początek i wtedy myślę, że powinno być ok, jeżeli będę się do tego cały czas odnosił.
Nic, biorę się za robotę i zobaczymy się później. No i dzisiaj koniec. Puściłem sobie żyłkę. Rama jest wstępnie przyłapana. Wyłączę spawarkę, żeby nie było słychać. Eee, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół jest pomiędzy. I teraz tak. Eee, tu jest złapany środek. Jest puszczona żyłka. Tu jest złapany środek i leci, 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 leci sobie do końca. Czyli mamy oś. Teraz próbowałem tutaj zaspawać. Troszeczkę źle to robiłem. Natomiast teraz będę to od nowa rozcinał i wszystko sobie domierzał. Z tego co wymierzyłem, to tutaj musi być o z przodu odtąd dotąd dwadzieścia jeden i pół. No tu jak widać u mnie troszeczkę za bardzo się to zbiega, a nie może tak być, bo później będzie to się ten zaczep nie będzie pasował. Później trzeba będzie to cofać, a jak cofniemy, no to znowu ten długi wałek nie będzie pasował. Za dużo roboty, za dużo zabawy. Wydaje mi się, że rama jest równo. Tutaj fajnie widać, że jest ok. No i cóż, biorę się za sprzątanie, bo straszny bałagan dzisiaj. I to wszystko na dzisiaj. Zobaczymy, co przyniesie jutrzejszy dzień.